Yamaha M T zero siedem z dwa tysiące dwudziestego piątego roku w nowej odsłonie w kolorze Tech Black. Co zmieniło się względem poprzedniej generacji? Jak się na niej jeździ? Dlaczego nie można zmienić wydechu? Czy ma jakieś minusy? Za co ją lubię? O tym będzie w dzisiejszym filmie. Partnerem kanału jest MotoZone w Sopocie, największy sklep motocyklowy w Trójmieście. Wszystko dla Ciebie i motocykla w jednym miejscu. Witam wszystkich bardzo serdecznie w ten piękny, słoneczny, ale jakże zimny dzień. Choć tego nie widzicie, to na dworze jest około siedmiu stopni i nieprzyjemnie zacinający wiatr. Ale co tam, damy radę, w końcu każdy dzień na motocyklu to dobry dzień. Dzięki uprzejmości salonu Yamaha Gryfin Motors w Gdańsku, mieszczącego się przy ulicy Kartuskiej trzysta osiemdziesiąt siedem, mogłem zasiąść za sterami nowej Yamahy M T zero siedem z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, która jest jeszcze na dotarciu. Dziękuję panowie za zaufanie, oczywiście podczas jazdy stosowałem się do wskazówek i nie było gwałtownych przyspieszeń i odkręcania powyżej pięciu tysięcy obrotów. Moto na dotarciu, trzeba to uszanować, w końcu pewnie po okresie testowym trafi do kogoś z Was. Ale nie o testy przyspieszenia czy dynamiki chodziło w dzisiejszej jeździe, a o sprawdzenie nowego motocykla po tych wszystkich zmianach, o których Wam powiem. Na wstępie tylko jeszcze raz podkreślę, że motocykl jest na dotarciu, ma niecałe dziewięćset kilometrów nabite, dlatego w tym filmie nie będzie mowy o sprincie zero sto czy przyspieszeniu i elastyczności. Zresztą, jeżeli chcecie o tym posłuchać, to odsyłam Was do recenzji M T zero siedem poprzedniej generacji, generacji, która już jest na kanale od jakiegoś czasu. Dodatkowo omówiłem ten silnik przy okazji Tracera siódemki, w nim również mówiłem o tym, czy ma ten silnik powera, czy nie ma. Film również jest dostępny na kanale. A skoro przy silniku jesteśmy, to od razu Wam powiem, że jest to jedna z tych rzeczy, która akurat się nie zmieniła, jeżeli chodzi o M T zero siedem względem poprzednika. Nadal jest to dwucylindrowy silnik o pojemności sześciuset osiemdziesięciu dziewięciu centymetrów sześciennych z wykorbieniem dwustu siedemdziesięciu stopni, który generuje siedemdziesiąt trzy konie mechaniczne przy ośmiu tysięcy siedmiuset pięćdziesięciu obrotach i sześćdziesiąt siedem niutonometrów przy sześciu i pół tysiącach obrotów. Biorąc pod uwagę, że masa pojazdu zmieniła się raptem o jeden kilogram na minus, to nie ma co oczekiwać znaczących zmian w dynamice, prędkości maksymalnej czy przyspieszeniu. Z drugiej strony, jak coś działa dobrze, to po co to ruszać? Choć mógłbym powiedzieć, że między M T zero siedem a M T zero dziewięć jest dość znacząca różnica, bo siedemdziesiąt trzy konie dla jednych to może być ciut za mało. Z kolei trzy cylindry i sto dziewiętnaście koni mechanicznych to może być już za dużo. Brak w Yamaha czegoś pośredniego, takiego M T zero osiem, który miałby z dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu koni w dwóch cylindrach, aby można było dokonać tego właściwego, właściwego wyboru, nie tylko tego właściwego. Ale jak jesteśmy przy masie, to warto wspomnieć, że udało się zjechać ten jeden kilogram dzięki nowym, lżejszym felgom i lżejszym półkom zawieszenia. Tak więc M T zero siedem w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ma sto osiemdziesiąt trzy kilogramy, nie jak poprzednik sto osiemdziesiąt cztery, Rama jest też wykonana na nowo, co pozwoliło ją dodatkowo usztywnić o około dwanaście do trzynastu procent. Ciekawe, jak ktoś się zna na takich rzeczach, to dajcie znać, jak to się sprawdza. Będąc jeszcze przy silniku, warto wspomnieć, że Yamaha M T zero siedem doczekała się wersji Y A M T, gdzie mamy automatyczną elektroniczną zmianę biegów. Skrzynia pozostaje bez zmian, nadal to jest sześciostopniowa jak w wersji manualnej i w poprzedniej generacji. Dołożona jest tylko elektronika sterująca biegami. Razem z yamahowskim automatem przychodzi tempomat, ale nie uświadczymy go w wersji manualnej. Zapewne inne wiązki kabli i tego całego oprogramowania byłyby dużym kosztem, aby go wdrożyć do wersji manualnej. Choć patrząc po różnicy w cenie między Y A M T a manualem, czyli nieco ponad tysiąc pięćset złotych, to mógłby być chociaż w opcji jak Quick Shifter w manualu. Bo powiem Wam, że M T zero dziewięć fajnie się jechało z tym tempomatem. Ale i ta wersja manualna dostała niezłego, można by powiedzieć, kopa, jeżeli chodzi o feature'y. Zaczniemy od tego, że teraz jest elektroniczna przepustnica, co pozwoliło wprowadzić rozwiązania znane już z M T zero dziewięć, a mianowicie tryby jazdy. Mamy teraz Street, Sport i Custom. Choć nie oszukujmy się, w motocyklu z tą mocą nie ma konieczności zmiany trybów, można jeździć na sporcie, no chyba że jesteśmy zupełnie początkującym kierowcą i chcemy mieć to poczucie bezpieczeństwa. M T zero siedem to nie chociażby M T zero dziewięć, gdzie zmiana trybu ze Sport i stu dziewiętnastu koni na Street i strzelam dziewięćdziesięciu koni pozwala nam jeździć spokojniej. Trochę bardziej okiełznać bestię. W M T zero siedem wystarczy w zupełności jeden standardowy tryb jazdy, to znaczy pełna moc. Ograniczenie jej dodatkowo do codziennej jazdy mija się z celem, ale jak ktoś chce, to w deszczową pogodę można włączyć sobie Streeta i ograniczyć reakcję na gaz w naszym czarnym potworze. Sama praca silnika jest fajna, bliżej pięciu tysięcy obrotów wydobywa się z niego już taki fajny pomruk, ale osobiście nie usłyszałem niczego z tych wlotów, które miały wzmacniać odczucia dźwiękowe. Może za krótko obcowałem z tą maszyną, kto wie. Fakt, że sprzęgło brało przy samej górze, co powodowało takie małe szarpnięcia przy ruszaniu, wywoływało mnie drobną konsternację, bo nie mogłem ruszyć płynnie, ale to pewnie też kwestia regulacji i mojej wprawy. Jeżeli przy dźwięku jesteśmy, to trzeba koniecznie powiedzieć o wydechu. Otóż Yamaha, wychodząc naprzód nowym obostrzeniom Euro pięć plus, wprowadziła dwie sondy do wydechu, jedną przed i jedną za katem. Sam wydech jak brzmi, to wiecie, nie jest to super brzmienie i dużo mu brakuje do akcesoryjnych wydechów, ale jest inna, bardziej istotna kwestia. Przy konfiguracji Yamahy możemy sobie dorzucić wydech dedykowany Akrapowicza za bagatela siedem tysięcy złotych, co stanowi dwadzieścia procent wyjściowej ceny motocykla. Jeżeli myślicie, że możecie sobie kupić teraz jakiegoś Xila, Arrowa, Miwa czy innego Dominatora, to jesteście w błędzie. Przynajmniej na ten moment nie ma zgody na montaż wydechów przez Yamahę. Ba! Sami producenci, jak na przykład Akrap, wydał już wydech do M T zero siedem dwa tysiące dwadzieścia pięć, który kosztuje około cztery tysiące złotych, nie siedem, ale nie jest to wydech na Europę i Euro pięć plus z dwoma sondami. Jak sami w domowym zaciszu sobie zamontujecie swój ukochany wydech, to nie dość, że będziecie mieli błędy z drugiej czujki, to jeszcze utracicie gwarancję producenta. Tak, dobrze słyszeliście.
Zmiana wydechu na inny niż w konfiguratorze skutkuje utratą gwarancji. Tak więc po zakupie należy grzecznie czekać, aż pojawią się jakieś aprobowane przez Yamahę wydechy i trzymać kciuki, aby były one w przystępnych cenach. Ale dla osób, które nie szukają dźwięku wydechu uniemożliwiającego swobodną rozmowę samego ze sobą nawet w głowie, to ten powinien wystarczyć w stu procentach. Jest dyskretny na niskich obrotach i w miarę jak rosną zaczyna również nabierać charakteru. Bardzo fajną zmianą jest nowy pięciocalowy wyświetlacz T F T, który podobnie jak w M T zero dziewięć, ale i w Hornecie C B siedemset pięćdziesiąt ma bardzo fajne możliwości konfiguracji, począwszy od podświetlenia, kolorystyki przez wyświetlające się na nim informacje. Możemy też połączyć telefon przez aplikację Yamahy i monitorować najważniejsze parametry motocykla, ale również obsługiwać nawigację. Kierunkowskazy również odziedziczone zostały po większym bracie i teraz działają tak, że delikatne wciśnięcie uruchamia kierunkowskaz na trzy mignięcia, a mocne wciśnięcie uruchamia kierunkowskaz na piętnaście sekund. Aby wyłączyć kierunkowskaz, należy ponownie wcisnąć tą samą stronę. Jak mówiłem, tak jak w M T zero dziewięć. Zawieszenie również przeszło metamorfozę i M T otrzymał dwa widelce upside down na przodzie, czyli jest dosyć znacząca zmiana względem poprzednika. Z tyłu jest nadal jeden amortyzator z możliwością regulacji obciążenia wstępnego i odbicia. I tak jak wiele osób w filmach o poprzednich generacjach narzekało na to, że zawieszenie jest miękkie i gumowate, to ja myślę, że teraz będą zadowoleni. Osoby szukające sportowych wrażeń w zakrętach i przy większych prędkościach docenią zwarte i sztywne zawieszenie. Zdecydowanie jest to co innego, jak możecie zaobserwować w motocyklach turystycznych czy sportowo-turystycznych. Jeżeli nie zauważycie dziury na drodze i odpowiednio się na nią nie przygotujecie, to plomby można pogubić. Jest twardo, trzeba to powiedzieć. Ale twardo nie musi oznaczać, że źle. Wręcz przeciwnie, w zakrętach motocykl prowadzi się pewnie, przy hamowaniu nie nurkuje, przy ruszaniu nie wychyla się do tyłu. No i w sumie chyba miejski naked taki powinien być, zwarty, sztywny, pewny. Może to też kwestia tej ramy, która zyskała te dwanaście do trzynastu procent sztywności. O przeznaczeniu motocykla też daje znać siedzenie, które jest po prostu twarde, więc przy dłuższych trasach niektórym może to doskwierać. Sama pozycja za kierownicą jest bardzo dobra, wyprostowana, wygodna, nogi się nie męczą. Kierownica jest teraz o osiemnaście milimetrów szersza, o dwadzieścia dwa milimetry niższa i dziewięć przecinek trzy milimetra pochylona w tył. Dodatkowo sety obniżone o dziesięć milimetrów. Kanapa jest na wysokości osiemset pięć milimetrów, Więc jak siedzimy na motocyklu, to przynajmniej nam obie nogi stoją na ziemi. A przypominam, że mam sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu. Patrząc na koła, to zmianie uległy felgi, które teraz są robione w nowej technologii SpinForge. Są przez to lżejsze. Oponki to Dunlop Sportsmax Q pięć A, a szerokość opon to sto dwadzieścia przód i sto osiemdziesiąt tył. Tu akurat nic się nie zmieniło i dobrze. No i to, co najbardziej rzuca się w oczy, czyli ogólny design motocykla, a szczególnie przód. Nie wiem jak Wam, ale mi on bardzo przypadł do gustu. Już w M T zero dziewięć mi się to podobało i w M T zero siedem wygląda to również super. Bardzo podoba mi się rozwiązanie, gdzie mamy osobne światła postojowe w formie takich LEDów, a nad nimi jest dwuledowy reflektor ze światłami mijania i drogowymi. Standardowo nie miałem jak tego sprawdzić w nocy, może jak kiedyś będę miał dostęp do testówek z jakiegoś parku prasowego, to się to zmieni, ale ogólnie patrzę od boku na tę lampę, to przypomina mi takiego potworka z Godzilli, prawda? Widzicie to podobieństwo? Cały kształt baku do czubka świateł wypisz, wymaluj. Mi to się podoba. Kolor dostałem jedyny słuszny, czarny, choć powiem Wam, że ten Ice Tech też wygląda bardzo fajnie. O dziwo wpadł mi on w oczy od razu, bardzo fajnie podkreśla nowe kształty. Ciekawą i myślę bardzo dobrą zmianą jest przeniesienie stacyjki zza wyświetlacza przed wyświetlacz. Bardzo fajnie, kluczyk na widoku i dużo wygodniejszy do niego dostęp. Ogólnie muszę powiedzieć, że nowe M T zero siedem podoba mi się od pierwszego momentu, jak je zobaczyłem. Mimo że jest znacząco mniejszym motocyklem jak zero dziewięć, widać to po kształtach, po figurze. Niemniej jednak trafia on do mnie i gdyby nie fakt, że jest to nieszczęsne ograniczenie z wydechem akcesoryjnym, to naprawdę byłby to mój numer jeden w średnich nakedach. Bo mówiąc o M T zero siedem z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to tak, wygląd ciekawy dla oka jest, nowinki techniczne są, mocy pod dostatkiem do jazdy w mieście, czego chcieć więcej? A jeżeli cena trzydzieści pięć tysięcy dziewięćset wydaje Wam się wysoka, to popatrzcie po konkurencji. Jest to jeden z najtańszych motocykli z taką mocą i z takimi parametrami. Rynek zalewany jest teraz przez nowe marki, o których istnieniu nawet nie wiedziałem dwa trzy lata temu i tam faktycznie w tej cenie można znaleźć już też fajny motocykl. Może jak pobędą już trochę na rynku, to się opatrzą i będzie jak z Hyundaiem, który kiedyś był egzotykiem, a teraz to jest taka nasza Skoda. Ale jak patrzymy na stare, sprawdzone marki jak Yamaha, Honda, Suzuki, Kawasaki, K T M, Aprilia, to to jest w zasadzie najtańsze, co ma więcej jak siedemdziesiąt koni mechanicznych. I nadal można by patrzeć w kierunku Z sześćset pięćdziesiąt, C B siedemset pięćdziesiąt czy osiem S A. Jednak dla mnie M T zero siedem z tego rocznika ma zdecydowanie najlepszy wygląd. Ale koniec końców to każdy sam musi ocenić i podjąć decyzję zakupową. Dajcie znać, co myślicie na temat tegorocznego M T K, czy Wam się podoba, czy nim jeździliście, czy zgadzacie się z tym, co ja powiedziałem teraz tu w filmie. Ja już się z Wami żegnam. Jak zwykle, jeżeli film Wam się podobał, to pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, dajcie łapkę w górę pod filmem. Jeżeli moja praca Wam się podoba, zawsze możecie zostać moim patronem na Patronite. Tymczasem szerokości na drodze, na razie, cześć!